Drewno jest materiałem ponadczasowym i zawsze było. Jak się cofniemy nad brzegi Nilu o dwa trzy tysiące lat przed naszą erą, to znajdziemy rysunki krzeseł, stołów i innych przedmiotów używanych w domostwie. Jesteśmy w salonie mebli z drewna Hull, gdzie wszystkie elementy drewniane są całkowicie wykorzystane w tej przestrzeni, bo mamy i fronty drewniane, i drewniane korpusy. Tutaj cała kuchnia jest drewniana. Warto zwrócić uwagę na to, że w tym momencie jesteśmy w kuchni bardzo nowoczesnej, z pięknym, wybejcowanym dębem, który tak naprawdę niekoniecznie kojarzy się z drewnem, bo jak mówimy meble drewniane, to zazwyczaj mamy w zamyśle meble klasyczne. Takie było ówczesne wzornictwo. To wszystko się zmieniło i jak patrzymy na tą kuchnię, to dla wielbicieli nowoczesności będzie to świetne rozwiązanie. Zaglądamy w szafki, mamy systemowe organizery, które bardzo ułatwiają nam codzienne uporządkowanie w kuchni. Bardzo szerokie szuflady, które sprawiają, że mamy dużą przestrzeń. Obciążenie tych szuflad może być nawet do siedemdziesięciu kilogramów, więc w zasadzie mogę tutaj wskoczyć swobodnie i nic się nie wydarzy. Zaglądamy dalej. Wspomnę od razu y, o tym, że mamy tutaj blat i pewne elementy czarne, które pięknie się komponują już z tymi czarnymi witrynami, podświetlonymi dodatkowo. To dodaje lekkości. Ten element tutaj również jest drewniany. Blat mamy ze spieku, co pozwala na zamontowanie zarówno zlewu, jak i płyty w jednej płaszczyźnie. Zajrzyjmy sobie jeszcze do szafek, bo to jest bardzo ważne, jak kuchnia jest skonstruowana i jakie ma udogodnienia. Jej funkcjonalność to podstawa. Zobaczcie na te wyjeżdżające kosze. Szafa, która pozwala nam bardzo łatwo dostać się do tych przestrzeni, które są gdzieś tam w oddali. Nie musimy tam nurkować. I znowu szerokie szuflady na sto dwadzieścia centymetrów. Rewelacyjne rozwiązanie. Wierzcie mi, ogrom rzeczy się tutaj mieści. Ale dla tych, którzy kochają klasykę, też mamy tego typu rozwiązania, bo jak kuchnię z drewna, a jest to materiał absolutnie plastyczny, który się poddaje, to tak naprawdę możemy zrobić różnego rodzaju manewry i fronty. Jesteśmy teraz w kuchni bardziej klasycznej, znowu z podświetlonymi pięknie witrynami i tutaj bardzo ciekawe rozwiązanie, jeżeli chodzi o oświetlenie. Listwa LEDowa, która tak naprawdę jest niewidoczna przy zamkniętych szafkach, więc optycznie gdzieś tam nas to światło nie razi i nie przeszkadza.
Zaletą kuchni z drewna jest to, że tak jak powiedziałam, można zrobić wszystko, włącznie z kolorem. Wybarwienie kuchni, w tym przypadku biel i granat, to tak naprawdę jest tylko nasza własna fanaberia. Ta kuchnia może mieć zupełnie inny kolor, nawet dokładnie spersonalizowany pod nas. Może być na przykład różowa. Ten granat, który tutaj widzicie, nie ma odniesienia w żadnym z wzorników. Jest zupełnie indywidualnym kolorem przygotowanym specjalnie na tą ekspozycję. Zajrzyjmy jeszcze do środka, do szafek, bo jak wspomniałam, kuchnie z drewna mogą też przygotować organizery, też drewniane. Wszystko tutaj jest spersonalizowane i zrobione dokładnie tak, jak tego potrzebujemy. Musimy zatem przemyśleć, jakie mamy potrzeby w kuchni i przygotować sobie wszystkie elementy wewnętrzne. To jest podstawa. Zobaczcie na to rozwiązanie. Ciekawostka, wyciągam dalej. To jest taca, na której możemy sobie umieścić nasze przygotowane posiłki i zanieść je swobodnie do jadalni. Drewniana szuflada, wysuw pełny, więc nie musimy nurkować. Dodatkowe elementy, deski do krojenia, które też nam ułatwiają pracę w kuchni i przygotowywanie posiłków. Mają różne wielkości, mamy jeszcze dwie mniejsze. To pozwala nam na to, żeby utrzymać w kuchni czystość, porządek i mamy łatwość działania. Proponuję też zajrzeć na tą stronę wyspy, bo to jest rozwiązanie absolutnie y, przygotowane y, i indywidualne. Świetna szuflada, zobaczcie jaka szeroka, na wino i na kieliszki. Zobaczmy jeszcze jedno rozwiązanie, bardzo delikatne, bardzo subtelne, nawiązujące odrobinę do stylistyki y, skandynawskiej. Całe jasne, popielate fronty sprawiają wrażenie lekkości, mimo tego, że kuchnia jest bardzo duża, a szczególnie ta zabudowa. Ale tutaj są bardzo interesujące historie. Zobaczcie, jaka potężna szafa gospodarcza. Oczywiście z wysuwanymi szufladami, wszystko z drewna, podkreślam. Ułatwia nam to funkcjonowanie, trzymanie różnych elementów, których w kuchni tak naprawdę, jak sami wiecie, mamy bardzo dużo. Ale nie na tym się kończy ta cała historia z tym, co się dzieje wewnątrz. Mamy kolejną szafę gospodarczą. I zobaczcie, otwieram, wyjeżdża szafa, nie muszę nurkować, świetne rozwiązanie, bardzo dużo miejsca na trzymanie tego, co tam potrzebujemy. Przy tego typu kuchni, bardzo delikatnej, ale jednak nawiązującej odrobinę do skandynawskich klimatów, możemy sobie zastosować Kuchnię w postaci wolno stojącej, w bardzo ciekawym klimacie wizualnym, ale jeszcze ciekawszym, jeżeli chodzi o funkcję. Wyobraźcie sobie, że ta kuchnia ma trzy piekarniki, co oznacza, że jak mamy najazd rodzinny albo <laughs> najazd przyjaciół, to możemy w jednym czasie upiec ciasto, przygotować pizzę i na przykład upiec dodatkowo kurczaka. Te trzy piekarniki bardzo mocno przyspieszają nam pracę, dzięki czemu przygotowanie posiłku nie będzie trwało tak długo. No i trochę mniej dramy, bo goście zaraz przyjeżdżają. Bardzo ciekawe rozwiązanie w płycie gazowej, miejsce na wok i dodatkowo grill. Wszystko może się dziać w dużo przyspieszonym tempie w tak zorganizowanej kuchni. Nie bójmy się umieszczać w szafkach organizerów i wszystkich elementów, które nam ułatwią działania naszych przygotowań kuchennych.